Witajcie, dzisiaj opowiem Wam o wężach i mam nadzieję, że uda mi się przekonać do nich tych wszystkich, którzy węży nie lubią i się ich trochę boją. Węże są super. Poznajcie Leokadię. Leokadia jest takim wielkim cwaniaczkiem. To jest lancetogłów mleczny, który udaje bardzo niebezpiecznego, bo jadowitego węża koralowego. Są niemal identycznie ubarwione, z tym, że u Leokadii biały pasek sąsiaduje z czarnym i to jest dowód na to, że jest absolutnie niegroźna. Natomiast u jadowitego węża koralowego jasny pas jest w sąsiedztwie czerwonego. Jeśli będziecie w Ameryce i kiedyś spotkacie takiego węża, nie podchodźcie do niego, nie próbujcie go łapać ani dotykać, ponieważ ukąszenie może być bardzo niebezpieczne. Leokadia jest oswojona i całkiem nieźle znosi taki bezpośredni kontakt. Spójrzcie na jej język. Non-stop się chowa i wysuwa, a to dlatego, że węże językiem wąchają. My wciągamy zapach nosem, starając się przyswoić jak najwięcej drobnych zapachowych cząsteczek, które z kolei węże przyklejają sobie do języka. Zatem jeśli widzicie taki język u węża, to jest to dowód, że chce się z Wami zapoznać i na pewno nie ma złych zamiarów. Węże są głuche. Jeśli się przyjrzycie głowie, nie ma tam żadnych otworków słuchowych. Za to świetnie wyczuwają drgania podłoża, więc jeśli pełznie wąż po ziemi, a wy się zbliżacie, to tupiąc dajecie mu do zrozumienia, że nadchodzicie. I po natężeniu tego tupania wąż wie, czy jesteście duzi, wtedy zejdzie wam z drogi, czy jesteście mali, na przykład mógłby was połknąć, no to wtedy ewentualnie mógłby chcieć zapolować. Ale na świecie jest naprawdę niewiele węży, które byłyby zdolne polować na człowieka. Przedstawiam Wam teraz Grześka. Grzesiek jest pytonem królewskim. Na świecie są różne pytony. Ten akurat mieszka w Afryce i jest już dorosłym osobnikiem, czyli nie będzie dużo większy, może być nieco potężniejszy, ale jest to jego finalny rozmiar. Inaczej na tego węża mówi się wąż piłeczka, ponieważ wtedy, kiedy jest zestresowany albo się czegoś boi, zwija się w kulkę, w taki kłębuszek. Jak widać, Grzesiek teraz jest całkiem wyluzowany i zrelaksowany, bo sobie pełznie. Nie ukrywam, że pewnie przyjemność sprawiają mu moje ciepłe dłonie.
Pytony są dusicielami, czyli nie mają gruczołów jadowych. Ich ukąszenie zatem nie jest niebezpieczne, zaś na swoje ofiary polują, atakując je znienacka i dusząc. Wtedy, kiedy już ofiara jest nieruchoma, nasuwają się na nią jak skarpetka na nogę. Wszystkie węże połykają swoje ofiary w całości. Czyli jedzenie takiego węża musi być takiej wielkości, żeby się w nim zmieściło. Chociaż jak patrzymy na przykład na mysz, którą zamierza zjeść pyton, to wydaje nam się na pierwszy rzut oka, że nie uda mu się jej połknąć. Natomiast węże mają bardzo szeroki rozstaw pyska i mogą pochłonąć znacznie, znacznie większe ofiary, niż byśmy mogli przypuszczać. Węże są super zwierzakami dla leniuchów, ponieważ nie jedzą śniadania, obiadu, podwieczorku i kolacji. Wystarczy, że raz w tygodniu, czasem nawet raz na 2 tygodnie, dostaną mysz albo szczura, w zależności od wielkości węża. I wtedy, kiedy już go połkną, muszą strawić go w całości. Czyli muszą poradzić sobie z futerkiem, z pazurami, ze wszystkimi kośćmi i oczywiście z mięśniami, które są najbardziej pożywne. Ale dzięki temu my mamy bardzo mało roboty przy karmieniu. Pamiętajcie, że wężowi nie możemy dać kotleta albo kawałka mięsa. Musi to być niestety całe zwierzątko. A teraz swoje 5 minut ma wąż zbożowy Adaś. W naturze występuje w Ameryce Północnej. Nazywa się zbożowy, ponieważ można go spotkać na polach, gdzie szuka gryzoni, którymi się żywi. Adaś jest przepięknym wężem i pewnie się zastanawiacie, skąd wiem, że Adaś to Adaś, a nie na przykład Ewa. Macie rację, u wielu węży bardzo trudno rozpoznać, czy mamy do czynienia z chłopakiem, czy z dziewczyną, czyli z samcem, <laughs> czy z samicą. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Pewnie myślicie, że wąż się składa z głowy i z ogona, a tak naprawdę ma głowę, bardzo długi tułów, przez całe plecy ciągnie się kręgosłup, można go wyczuć palcem, a czasami nawet zobaczyć. I zaraz Wam pokażę, gdzie zaczyna się ogon. Tutaj jest taka jedna większa łuska, to jest łuska kloaczna, przykrywa jego, no nazwijmy to pupę. To, co jest za tą łuską, jest ogonem, czyli ogon naszego Adasia to zaledwie 20 centymetrów.
A cała ta długaśna reszta to tułów, w którym znajdują się te same narządy, które mamy my. Oczywiście są znacznie dłuższe i znacznie węższe, bo musiały zmieścić się w tym wąskim ciałku. Wszystkie narządy są schowane w środku, więc na pierwszy rzut oka trudno jest nam powiedzieć, czy to chłopak, czy dziewczyna. I bardzo często o diagnozę musimy prosić lekarza weterynarii. Choć zdarza się, że u niektórych węży jest tak, że dziewczyny są dużo, dużo większe od chłopaków. Tak jest chociażby w przypadku anakondy. Samice mogą mieć kilka metrów długości, a samce są takimi niewielkimi smykami. To jest nasz kolejny wąż edukacyjny. Ma, wyobraźcie sobie, aż 20 lat. Nazywa się Nitka. Jest chłopakiem i jest przedstawicielem węży mahoniowych, mieszkańców Afryki. Jest niewielki, bo jest samcem. Samice tego gatunku są znacznie większe. Można powiedzieć, że nawet 3 razy większe i znacznie grubsze. Zobaczcie, ciało nitki, a raczej nitka, pokryte jest, jak u wszystkich węży, łuskami. Bardzo wyraźnie to widać na brzuchu, gdzie są one znacznie szersze i twardsze, ponieważ brzuch spełnia rolę podeszwy. Węże poruszają się przecież pełznąc na brzuchu po różnych powierzchniach, które nie zawsze są delikatne i żeby sobie nie zrobić krzywdy, musiały się właśnie zabezpieczyć. Zwróćcie uwagę, że wąż nie mruga oczami, ponieważ jego oko również przykrywają łuski, tyle że są przezroczyste i tworzą jak gdyby takie okularki zabezpieczające oko przed różnego rodzaju urazami. Ale za to nawet jak wąż śpi, to nam się wydaje, że ma oczy otwarte i cały czas nas obserwuje. I kolejny lancetogłów mleczny. Tym razem przedstawiam Wam krewetkę. Chyba nie muszę tłumaczyć, skąd się wzięło jej imię. Jest to dusiciel, ale pamiętajcie, nawet dusiciele mają zęby i gdybym na przykład naszą krewetkę uszczypnęła albo ją pociągnęła, to rzecz jasna, mimo tego, że jest oswojona w obronie własnej, mogłaby nas ugryźć. Na szczęście krewetka jest dobrze wychowana i nigdy jej się nic takiego nie przydarzyło, bo też nikt z nas nigdy nie zrobił jej krzywdy. Pamiętajcie jednak, jeśli w naturze zobaczycie węża, to nie podchodźcie do niego, bo nawet jeśli jest niegroźny, to jest nieoswojony, nie wie, jakie macie wobec niego zamiary i może w obronie własnej was zaatakować.
Znowu witam Was z Leokadią, czyli lancetogłowem mlecznym, który opowie o skórze wężowej. Oczywiście mają na ciele wszystkie węże łuski i wiemy też, że węże zrzucają skórę, czyli wierzchnią swoją warstwę zwaną wylinką. Jest to taka bardzo cieniutka błonka, którą można porównać do tego, kiedy się opalimy i złazi nam na przykład z pleców skóra, czyli ta najbardziej zewnętrzna warstewka. Jest to taka cienka folinka, oczywiście zrzucanie wylinki jest bezbolesne i można to potraktować jako za duże ubranko, z którego wąż wyrósł, a wyrasta kilka razy w roku. Tak to mniej więcej wygląda. Wąż, który zrzucił wylinkę, żyje, ma się świetnie. Natomiast skóra węża, tutaj mamy skórę pytona, jest to okaz skonfiskowany na lotnisku przez celników. To jest już taka prawdziwa skóra, z której niektórzy wyrabiają torebki, buty, paski, portfele. I oczywiście, żeby pozyskać coś takiego, trzeba było na węża zapolować i ten piękny pyton niestety już nie żyje. Gdyby każdy turysta z wakacji wracał z taką pamiątką, to skończyłyby nam się na świecie zwierzęta. Dlatego też tego typu pamiątki z wakacji są nielegalne i konfiskują je na granicach celnicy. Opowiedziałam Wam już chyba wszystkie najbardziej interesujące ciekawostki dotyczące węży. Jeśli jednak nie do końca zaspokoiłam Waszą ciekawość, pamiętajcie, zawsze możecie zadawać pytania. Dlatego zapraszam Was do odwiedzenia naszego fanpage'u Zooedukacja Warszawskie ZOO. Tam możecie dowiedzieć się o wszystkim, co Was interesuje, a nasi edukatorzy odpowiedzą na wszelkie Wasze pytania.